Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu lipcowym dla raka. No i fantastycznie, że wyjęłam Waszą kartkę, bo Wasze czytanie tak czy inaczej miało być pierwsze. Z mojej strony najlepsze życzenia dla Was. Rozpoczynamy Wasz sezon. Wszystkiego dobrego z okazji urodzin. Okres urodzinowy bywa różny. Podejrzewam, że u Was będzie dobry. Mam takiego czuja. Mam takiego czuję, że będzie dobry. Talia specjalnie wybrana dla Was, z myślą o Was The Muse Tarot. Bardzo mi się kojarzy z Waszym znakiem. A zwłaszcza, że Królowa Kielichów taka piękna tutaj jest. I już teraz zobaczymy, co dla raka na miesiąc lipiec. Muszę przetasować porządnie, bo mam takie uczucie, <laughs> że tak trzeba. Dobra, dość. Lipiec dla raka. Dobra, posypały się już karty, <laughs> idziemy z tematem. Energia lipca dla raków. Jest to ósemka mieczy. Chciała się pokazać i jest. Moi drodzy, ósemka mieczy jako karta wstępu mówi o tym, że odczuwamy pewnego rodzaju ograniczenia. Najczęściej są to ograniczenia, przepraszam, które sami gdzieś tam na siebie narzuciliśmy. To są okowy, które chce się aż zerwać, czyli nie potrafisz, to nie dla ciebie, nie możesz, gdzie tam ty pójdziesz, zostań w domu lepiej, prawda? Jak rodzice nieraz nam to mówili. No to właśnie, to jest ten moment przełomowy, kiedy macie zrzucić tę opaskę z oczu, umniejszania sobie i wyciągnąć ręce po swoje. Karta ósemki mieczy może także mówić o ograniczeniach, na które my wpływu nie mamy. Ograniczeniach tak zwanych zewnętrznych, ale zobaczymy. Co jest przyczyną tego? To jest też takie utknięcie w swoich myślach, utknięcie w jakimś schemacie myślowym, który nie przynosi nic dobrego, ale nie wiedzieć czemu trzymamy się go, bo być może jest bezpieczny, komfortowy. Co jest przyczyną? Dziewiątka denarów. Potrzeba bycia niezależnym, potrzeba bycia spełnionym materialnie, potrzeba bezpieczeństwa finansowego. No to jeżeli podejrzewam, że z tego może właśnie wynikać komfort, czyli zostanę lepiej w tej pracy, bo jest dobrze płatna i właściwie na ten moment mi to wystarczy, tak? Chociaż nie czuję się spełniony na przykład, ale już zobaczymy, bo nie chcę teraz strzelać, o co może chodzić. Więc już patrzymy, co Wam staje na drodze. Siódemka denarów, karta oczekiwania, karta cierpliwości, karta potrzeby zatrzymania się chwilowego. Ja tutaj też widzę przeszkody, prawda? Ta kobieta ma wysokie buty, które musi non-stop sznurować, bo ciągle jej się rozwiązują. Dlatego podejrzewam, że to mogą być jakieś przeszkody na Waszej drodze, stąd mogą wyjść jak gdyby prawdziwe ograniczenia. Co już za Wami w tym miesiącu?
Dziesiątka buław, poczucie przeciążenia, przemęczenia, poczucie wzięcia na siebie zbyt dużej odpowiedzialności. Coś, co miało nas cieszyć i bawić, zaczyna nas przytłaczać. Czujemy, że się w tym nie spełniamy, że już dłużej nie jesteśmy w stanie w tym trybie, w tym momencie tak ciągnąć. No i chyba sami trochę się ograniczacie przed tym, żeby to po prostu machnąć ręką, zostawić. Co jest w głowie u raka? Co rak ma w pozycji głowy? No właśnie, wisielec. Z jakiegoś powodu jesteście zatrzymani. Z jakiegoś powodu, mimo że widzicie prawdę, dostrzegacie prawdę, gdzieś brakło odwagi chyba. I to o tym mówi ta karta, żeby wprowadzić pewne zmiany. Co przed wami? No i nic się nie zmienia. Jest czwórka buław, czyli jest komfort, jest teoretyczne zadowolenie, jest poczucie szczęścia, spełnienia, ale nie rozwijacie się, zostajecie w tym, co dobrze wam znane, co bezpieczne. Natomiast jeżeli na przykład chodzi o sprawy domu, które są teraz skomplikowane, czy sprawy w pracy, które wam ciążą, one się ułożą, spokojnie. Tutaj to cierpliwość popłaca, wszystko się ułoży, wszyscy będą zadowoleni. Wy w tej całej sytuacji. Cesarz, rządzicie tutaj, no kardynalny znak, prawda, to wy. Więc trzymacie rękę. Trzymacie rękę nad wszystkim. Karty pokazują, że wszelkiego rodzaju zmiany mogą właśnie wychodzić od was, ale wy macie odpowiedzialność. Ja czuję, że wy wzięliście na siebie odpowiedzialność na przykład za domowników, za poczucie ich szczęścia, prawda? Coś takiego by mi się zaznaczało. Zobaczymy, co dalej. Co w otoczeniu? Król denarów, muza denarów w tym wypadku, w tej talii. Karta, która mówi o tym, że wytrwałość popłaca, mam wrażenie. Że warto iść do celu, warto się nie oglądać za siebie i spokojnie, skrupulatnie te swoje cele zdobywać, bo gdzieś tam jest sukces, czyli wytrwałość jest tutaj ważna. Natomiast osoby z podznaku ziemi ogólnie, Koziorożec, Panna, Byk. Ale także zaznacza mi się tutaj kwestia pracy, kwestia małżeństwa, więc już patrzymy. Nadzieje i obawy wasze. Nadzieję, że emocje, uczucia odżyją, że będzie czysta droga, że będzie pięknie i wszyscy będą zadowoleni, ucieszeni i że wy znajdziecie ponownie w sobie inspirację do działania, że wyjdziecie z tej czarnej nory swojej myśli, swoich myśli, tak, swojego umysłu, może tak, i odnajdziecie jakby poczucie sensu. Więc w rezultacie Królowa Buław, moi drodzy, któryś raz Królowa Buław chyba mi się zaznaczyła w każdym czytaniu, jak do tej pory. Królowa Buław mówi, żeby trochę więcej egocentrycznie spojrzeć na pewne sprawy, żeby mocniej, ma się barana mocno, inaczej, ma się jakby postawę barana mocno zaznaczoną. Co to oznacza? Nic innego jak to, że trzeba zacząć spełniać swoje marzenia, bo ciągle oglądacie się za innymi, ciągle patrzycie na innych, czy im jest dobrze i tak dalej. No chyba czas trochę skupić się mocniej na sobie.
Tak bym to widziała dla Was i wtedy może się pojawić zadowolenie. Król mieczy jest w tle. Mogą to być sytuacje bardzo oficjalne, mogą to być osoby spod znaku wody. Ale to jest też karta, która mówi o tym, że musisz być bardziej, raczku, racjonalny i logiczny. Musisz opierać swoje działania na wiedzy. Musisz zrozumieć przede wszystkim, że nie ma rzeczy niemożliwych, że całą potęgę wewnętrzną masz w sobie. Bo tu jest umniejszanie sobie, tu jest brak wyjścia, tu jest zaplątanie się jakieś takie. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Dziewiątka denarów, as denarów. Sprawy, cała podstawa, czyli wszystkie sprawy wynikają z tego, że wy chcecie być jakoś zadowoleni, czy to materialnie, tak? Biznes na przykład robicie swój. Jest potrzeba bycia zadowolonym i niezależnym. I ósemka mieczy mówi, że ręce sobie wiążecie najprawdopodobniej. Czwórka kielichów. Albo faktycznie nie ma teraz możliwości, albo nie chcecie ich zauważyć, bo skupiacie się na negatywach. Więc wisielec nam powie tak naprawdę, co się tu dzieje. Nie, sami zawieszacie swoje działanie, sami zawieszacie swoją pracę, nie wiecie czemu. Bo jakby energia jest sprzyjająca z otoczenia na to, żeby na przykład swoją firmę tutaj założyć albo usamodzielnić się finansowo. Natomiast wy jakoś jesteście w takiej energii mamrotania trochę, takiego odbierania sobie szansy, niezauważania przede wszystkim szansy, która na was tutaj spływa z otoczenia. Jest paź kielichów, jest król denarów, jest olbrzymia szansa na to, żeby się uniezależnić, żeby znaleźć swoją inspirację, żeby podążać swoją drogą. Natomiast brakuje wam pewności siebie, brakuje wam poczucia... Nie wiem, możecie mieć kompleks braku doświadczenia w czymś na przykład, albo nie znam języka, to gdzie ja tam pojadę, prawda? Tego typu rzeczy. Natomiast wydaje mi się, że to jest bzdurne, bo karty pokazują, że jesteście tak pracowici, wytrwali i nastawieni na ten cel, że jakby niemożliwe jest tutaj tego sukcesu nie osiągnąć. Także zawieszacie swoje działanie. Zaraz zobaczymy też dlaczego. Dziesiątka buław. Tu jest jakieś przeciążenie, macie poczucie za dużo obowiązków, jakieś sprawy bierzecie sobie na głowę innych osób, mam wrażenie, co też automatycznie zawiesza wasze działanie. Siódemka denarów, czyli to wam staje na drodze. Muza buław. Macie trzech króli, no fantastycznie. Ale to wygląda dobrze. Tutaj jest taka informacja, że głową mur trzeba będzie przebijać, bo siódemka denarów mówi, że faktycznie będą jakieś utrudnienia. Będą. Natomiast muza buław dyktuje warunki. Jeżeli się czegoś nie da, no to tam posyłamy muzę buław i zaraz się da, bo to jest człowiek, to jest istota, osoba, która zrobi wszystko, żeby osiągnąć swój cel. Choćby miała podporządkować do tego, no, Całokształt wszystkich ludzi tutaj. Nie podda się. Trudności, no to głową mur przebija. Dokładnie takie są barany, prawda? Baran nigdy nie uważa, że nie może. Zawsze się da, zawsze szuka rozwiązania. I tutaj też jest taka informacja, bo wy nie wiedzieć czemu sobie mówicie, ja nie mam rozwiązania, zaczynacie tak mamrać, co ja gdzie tam będę robił. Brakuje siły przebicia, ale tę siłę charakteru macie, tylko nie wiedzieć czemu nie chcecie jej wykorzystać. A cesarz? Wszechświat. Bardzo mocno jesteście nastawieni na sukces, na to, żeby zwyciężyć i być osobą spełnioną, która ma jakiś autorytet. Cesarz jest też osobą niezwykle pracowitą. Dlatego ja uważam, że jesteście w stanie osiągnąć wszystko. Czwórka buław. Wam tutaj chyba głowę zawracają inni ludzie, bo mi się pokazują przeciążenia wokół innych osób. Jakby sami wiecie, czego chcecie, sami wiecie, jaki cel obrać, co jest wam pisane, macie wewnętrzną siłę. I nagle przychodzi, nie wiem, albo się wahacie, czy zostawić jakiś komfort, albo tak bardzo bierzecie opinię innych ludzi i krytykę innych ludzi pod uwagę, że zaczynacie gdzieś tam albo mieć skrzydła podcięte tak naprawdę. Bo nie wierzę, że nie wiecie, czego chcecie. Podejrzewam, że jesteście zdecydowani. Może nie wiecie, jak to przekuć w czyn. Może nie wiecie, jak inne osoby w to zaangażować. Natomiast Królowa Buław w rezultacie mówi, że i tak trzeba przejąć kontrolę, i tak trzeba przejąć pałeczkę. O tym też mówi Królowa Denarów. Królowa Denarów i Królowa Buław to jest genialne połączenie. Jeśli chodzi o to, że chcę zacząć jakąś pracę, chcę odnieść jakiś sukces. Ponieważ mamy tu siłę ducha, mamy tu pomysłowość, spontaniczne działanie, spontaniczne wyrażanie siebie, konkretną znajomość tego, czego ja chcę, co chcę osiągnąć, plus wytrwałość, plus umiejętność przekucia to w czyn i dużą cierpliwość. To jest sukces gwarantowany. Tylko dlaczego tutaj mi się zaznaczają jakby wpływ innych osób, wpływ domu być może na was? Nadzieje bądź obawy, as kielichów jeszcze. Szóstka kielichów. Myślę, że możecie chcieć liczyć na wsparcie z otoczenia. Jeżeli go nie dostajecie, to trochę wydaje wam się, że mimo, że jakby sami jesteście najsilniejsi, och, naprawdę, to możecie mieć poczucie, że bez tego wsparcia to się jakoś nie opłaca, a to jest bzdurne. Zróbcie to dla siebie, nie róbcie tego dla innych. Jaka tutaj jest wskazówka dla was? Zadbaj przede wszystkim o siebie, o swój spokój. Dopiero później dziel się z innymi. Zadbaj o to, żeby swoje pomysły przekuwać w czyn. Zadbaj o swoje bezpieczeństwo materialne, absolutnie skup całą uwagę na sobie. To ty masz czuć się dobrze, to ty masz czuć się bezpiecznie. Rób to dla siebie, prawda? W czwórce tutaj buław robimy to dla innych, a tutaj jest informacja zrób to dla siebie. To ty odniesiesz sukces, to ty masz być zadowolony z tego, zadowolona. Ufaj sobie, polegaj na sobie. Bo tak mi się pokazuje, że jak wy bierzecie zdanie innych pod uwagę, to jakoś tak zaczynacie się zastanawiać, a może nie. Nie, nie pozwólcie, żeby wpływ innych zrujnował wasze plany.
A osiągniecie genialny sukces. I nie bójcie się tego egocentryzmu, jeszcze nikogo to nie zabiło. Może Wam to pomóc. Cudowne czytanie, raki drogie, dla Was na ten nowy miesiąc. Życzę Wam wszystkiego dobrego jeszcze raz i pozdrawiam Was serdecznie.